Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale, w której będziemy sobie grali na Mineplexie. To jest pierwszy odcinek i będziemy sobie grali dzisiaj w Block Hunta. Znam tutaj taką jedną fajną kryjówkę, ale nie wiem, czy uda mi się tam dojść, żeby tutaj poskakać po tych drzewkach. Grałem sobie tutaj już parę razy. O. Myślę, że raczej nie będę tutaj używał fajerwerek i tak dalej. Chcę jak najdłużej przeżyć. No, jak widzicie, skoczyłem. Och, mam z tym teraz bardzo dużą trudność. O, teraz jest już lepiej. No i schowamy się w tym miejscu. O, jest tu jakiś kurczak. Pierwsze minuty można jeszcze rzucić tę fajerwerkę. Raczej puścić. Widzę tam pierwszych przeciwników. Ja raczej w niego nie trafię. Och, tam już nikogo nie ma. <laughs> Się zapatrzyłem.
Ja i Maciek. Ja i Maciek zrobiliśmy razem.
Aktualnie nic ciekawego się tutaj nie dzieje. Nikt jakoś do mnie nie idzie, więc myślę, że jest szansa, szansa, żeby to wygrać. O, tam ktoś biegnie. To jest klasa z T N T, więc trzeba na nią uważać, bo mogę, bo mogę, bo może wysadzić drzewo, to na którym jestem, jeżeli mnie zauważy, więc ja mam naprawdę duży problem. Ale próbujemy sobie do nich postrzelać, myślę. Też znowu uciekli. Hmm. Stamtąd wszyscy. To tak. Idziemy sobie tutaj. O, i stąd jest już lepsze miejsce do strzelania. Ach, znowu uciekł. Bardzo niefajnie. Może tym budynkiem są osoby, ale nie będziemy tam iść na pewno. Bo mogliby nas zabić, a my chcemy jak najdłużej przeżyć. Usłyszałem, jak ktoś użył tego długiego skoku. Szczerze mówiąc, sam nie używam tej klasy, bo mam tą z T N T.
Tak samo mam y, klasę dla bloków, y, która może szybko zmieniać się w stały blok, ale używam tej, która może się zmieniać, bo moim zdaniem jest lepsza. Nie wiedziałem, że ta, którą kupię, będzie słabsza. Widzę, że kogoś na dole tam gonią. Spróbuję przestrzelić i jeden dostał. Pięknie. Myślę, że ta seria nie będzie się pokazywała jakoś regularnie, tylko wtedy, kiedy akurat nie będę miał czego nagrać. W przeciwieństwie do Let's Playa z Minecrafta na singlu. On będzie się pojawiał co... Będzie tak, gdzie odcinek, dwa dni przerwy i znowu odcinek. O, tak będzie to nagrywane. Dobrze, zostały tak naprawdę trzy minuty. Myślę, że do tego czasu mnie nie znajdą. Jak widzicie, wszędzie kładą te T N T. O, postrzeliłem jednego. Może zauważyć strzałę. Ja bym miał bardzo słabo, dlatego sądzę, że powinienem ruszyć się z tego miejsca i schować się tam, gdzie byłem wcześniej. Czyli, no nie wiem, może w tym miejscu? Okej, dobrze. Sobie tu zostaniemy. Aktualnie jeszcze mnie nie znaleźli, zostało pięciu chowających się, więc myślę, że jak już będę trzeci, to będzie dobrze. Najlepiej będzie, jak wszyscy, jak chociaż jedna osoba przeżyje. O, widzę, że tamten. Jak myślę, czy strzelić, czy nie strzelić. No. Ach, akurat zszedł. To dobrze, że zszedł, nie narzekam. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Muszę zauważyć tą strzałę, ale ja nie mam jak jej zebrać. Bo jest to w tym trybie nie, niemożliwe i ona tu zostanie. Jak on ją zauważy, będę miał bardzo źle. Jak widzicie, on jest tutaj na dole. Widzę to też na mapie. Oj, on chyba wie, gdzie, gdzie to się idzie, żeby tutaj wejść. Chociaż? Oj wie. Oj wie. Będzie bardzo słabo, jeżeli umrę. Ominął mnie, pięknie. Ale zrzuciłem go. Ale świetnie, świetnie, że mnie nie zauważył. Powinien mnie zauważyć tak naprawdę. Ja go tam zostawię, niech on sobie chodzi. Będę do niego strzelał, bo wiecie. Oj, włączyłem sobie speeda bez sensu. Gdybym miał uciekać, to będę miał teraz bardzo źle. Bo go zużyłem, więc wiecie. Nie wróży to nic dobrego. O, tam ktoś jest. Myślę, że żeby się wycwanić i strzelić w niego.
Jestem bardzo ciekawy, czemu on nie umarł od odrzutu. Znaczy nie spadł. Się patrzy w naszą stronę, no to nie będziemy strzelać. Chyba mnie zauważył. Żeby na pewno? Nie. Nie, myślę, że jestem tylko wadłem. Bardzo dobrze. Myślę, że wygramy to. Wygramy tę rundę. Na spokojnie. Ile zostało? No, piętnaście sekund. No to już porobieni są. Ale są tu pode mną. Wiedzą, że coś się szykuje. Wiedzą, że ktoś tu jest. Giń se, kurde. O, jeszcze... O! Dostałem, ale przeżyłem. Aha, lamusy. Aha. Wygrałem, bo się starałem. Uje, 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 śmiecie, śmiecie, uje. Bardzo ładnie. Wygraliśmy, gra zaliczona, więc myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym, czy to z Let's Playa, czy właśnie z minigierek. Żegnam się z wami. Cześć. Do następnego.